Hanyski, czyli śląski od bajtla.
Dzisiaj się pobawimy, Hanyski, bo mam słowo gipsdeka. Trudne słowo, prawda?
Ja nie wiem, o co chodzi.
Gipsdeka to jest takie coś jak backrooms, a backrooms to jest taki nieskończony labirynt.
No właśnie nie. Jeszcze pomysły przyjmuję wasze.
Ja myślę, że to jest cement pomieszany z wodą i betonem.
Poniekąd gdzieś tam masz rację, tylko nie do końca o to chodzi. Chodzi o konkretne słowo, słuchajcie. Co to jest gipsdeka?
No taki plastikowy spinacz, żeby przyczepić ubrania na sznurek.
Toaleta?
Tutaj kolega coś mówił o cemencie, o betonie. Gipsdeka trochę taka jest.
Buty do wspinaczki po chmurach.
Takie istnieją.
No, ja je wymyślę kiedyś.
Trzymam za ciebie kciuki, będę śledziła rozwój twojej kariery. A waszym zdaniem, kochani, co to jest gipsdeka?
Dom.
No jest to w domu. Gipsdeka jest w domu. Nawet kilka takich gipsdek jest w domu.
Zabawki.
A, bo to najważniejsze.
Dach?
Nie dach, ale też to jest u góry.
Sufit.
Łatwo nam dzisiaj poszło. Ja myślałam, że będzie trudniej. A dlaczego sufit?
Pani mówiła, że to jest takie u góry.
Po co w każdym pokoju, w każdym domu jest gipsdeka?
Żeby chodzić po strychu.
Gipsdeka to, żeby nie padał deszcz, bo tak to by padał deszcz, a tak to sufit nas chroni.
Gipsdeka to jest takie coś, aby ci piorun na przykład nie uderzył ci do środka.
A jak tak patrzysz na tą gipsdekę w przedszkolu, to jaka ona jest?
Jest zamknięta. Bo jak na przykład była okrągła, a jest kwadratowe pomieszczenie, to wtedy mogą być takie małe dziurki i może kapać deszcz.
Jaka jeszcze musi być gipsdeka?
Musi być na pewno jakiegoś koloru. Gipsdeka jest po to, żeby nie trzeba było chodzić się po powietrzu.
Bo jak na przykład wieje wiatr, a nie masz gipsdeki, to wtedy tu wieje ten wiatr do środka.
Może być nawet tęczowa.
Różowa.
A gdzie jest taka gipsdeka różowa?
U mnie w domu, w salonie. Mogą być w kolorach. Czasami w niebieski, w fioletowy, w pomarańczowy, w żółty, w zielony.
No ale najczęściej są jednak białe. Dlaczego?
No nie wiem. Ktoś nie miał po co kolorów.
Troszkę ładniej tak wygląda.
Jednak biała.
Dlatego, że no tak jest ładniej.
Mamy dwa obozy, widzę. Jedni mówią, że ładniej biała, inni mówią, że nie. A ty jak uważasz?
Gipsdeka jest biała, papier też jest biały.
Jak to wszystko jest zrobione, że nam to na głowę nie spada?
To jest tylko wielka płytka postawiona na cegłach.
Wielka płytka.
No.
I można chodzić po tej wielkiej płytce tam z góry?
Można.
Czyli jest taka wytrzymała.
Tak.
A jak malować gipsdekę? Gdybyśmy jednak chcieli przemalować ten biały kolor, to jak ją pomalować? Jak tam dosięgnąć?
Po prostu postawić drabinę, przykleić ją przystawkami do ściany i wziąć farbę tam na górę i jeszcze pomalować pędzlem.
Nic trudnego.
Nie wiem, jak to wymyśliłam nawet.
Gipsdekę jest można tak pomalować, a jest potrzebna tylko taka mała drabina.
Malowanie na takiej drabinie, na takich krzesłach lub drabinie przez dziecko mogłoby się zakończyć wypadkiem.
Nie rób tego w domu.
No nie robię tego w domu.
Hanyski.